To mamy Wi-Fi do Kaisai. Tu jest wejście na USB. Trzeba to odkręcić śrubkę. Letko dźwignąć tu do góry. Mamy tu wejście USB. To jest do firmy Kaisai Rotenso. W pudełeczku. Książeczka informacyjna po polsku, instrukcja obsługi. Tu mamy kod USB. Starczy tu wsadzić te USB, zamontować to ponownie. Trzeba włączyć teraz klimatyzację i 7 razy na LED. Raz, 7 razy, dopóki się nie pokaże system AP. Tak to mamy. Można wsadzić tą obudowę z powrotem. No, trzeba tu przykręcić śrubeczkę. Sprawa załatwiona. Klimatyzacja Kaisai. Podłączenie Wi-Fi. Jak nie ma Wi-Fi, tylko pokazane jest wyświetlacz i nic więcej. Jak podłączymy Wi-Fi, to się pokaże stan sieci.